No, myślę, że Piróg. <laughs> Chyba tak.
Czasami chyba.
Nieraz jak, jak wyjdzie na castingach w takich koturnach, to ja bym się zabiła.
Tak, chyba.
Myślę, że ty jesteś champion tego.
Ale Asia częściej. Ale ja tak.
Ale częściej chodzę w szpilkach, ale ty częściej chodzisz w wyższych, tak.
Tak. Tak. Tak, tak.
No. Nie wiem właśnie, chyba równo myślę.
Mm, mm, o. <laughs> Tak, jakoś tak.
Nie. Tak, fifty fifty?
A. Nie, nie jemy. Ja ty nie jesz dużo, ja też nie jem dużo.
Tak. Znaczy jemy, tylko nie tak, że... Bo wiemy, że Marcin też dużo je, bo on ponad budżet je.
Tak.
Tak naprawdę, dlatego musimy troszkę, troszkę budżetu w naszym sezonie dziś, w tym sezonie było ścięte przez Marcina, bo dużo je.
E, dlatego my <laughs> jemy mniej. <laughs> Znaczy nie, bo jest budżet na wszystkich jurorów i prowadzących i on przeżera osiemdziesiąt procent.
Tak, i on wszyscy, on, on używa, no, no to Marcin też.